Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy sobie troszeczkę inne czytanie. Będziemy sobie robić um, ogólnie jaka energia będzie dla Was na marzec tego roku. I macie do wyboru jeden, jedno z czterech piórek, e, zaczynając od piórka żółtego, zielone, pomarańczowe i piórko białe. Pod spodem w opisie będziecie mieć stopki czasowe, więc będziecie mogli przejść bezpośrednio do swojej grupy. Ale jeszcze zaczynając, tylko krótko przypominam, że osoby, które chcą wesprzeć mój kanał dowolną kwotą, dostają tak naprawdę od razu link do filmu z czytaniem miłosnym na wiosnę, na tą wiosnę dla singli, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to całą jakby, cały opis macie po prostu teraz w opisie pod filmem, jak to zrobić i jak otrzymać ten link do filmu. I co? I przechodzimy do grupy numer jeden, czyli do piórka żółtego. I witam osoby, które wybrały żółte piórko. Dla Was jest, najpierw zacznijmy, słuchajcie, od przesłania. Wy macie przesłanko, mhm, spadło. Czekajcie, tak sobie postawimy. Kwarcem różowym przystawimy. Wy macie przesłanko czekaj. Nie śpiesz się teraz z działaniem, czekaj na stosowną chwilę, aby uzyskać lepsze rezultaty. Ogólnie em, energia troszeczkę będzie się tutaj gryźć, dlatego że dla Was, jeżeli chodzi o kartę Tarota, Wy macie e, kartę Królowej Buław. I teraz tak. E, przede wszystkim e, Królowa Buław to jest energia bardzo taka dynamiczna, w której Wy będziecie tak naprawdę chcieli wiele zrobić. Będziecie chcieli wywiązać się ze swoich obowiązków po prostu jak najszybciej, żeby później mieć czas właśnie również na odpoczynek. To jest też energia, która jakby nie pozwala nam się zastanowić do końca, co dalej robić, tylko od razu do naszej głowy przychodzą właśnie gotowe odpowiedzi, gotowe pomysły i my jakby bez zastanowienia po prostu od razu podejmujemy decyzję, od razu możemy też bardzo szybko zmieniać swoje zdanie. To jest, słuchajcie, przede wszystkim energia, w której Wy również świetnie zdajecie sobie sprawę, co chcecie zrobić, co chcecie osiągnąć, na czym chcecie się skupić. Wy w marcu jesteście w energii, mam wrażenie, bardzo optymistycznej, takiej, która jakby daje Wam bardzo dużo motywacji, bardzo dużo optymizmu. Być może to będą o wiele cieplejsze dni niż teraz i to tak naprawdę sprawi, że zaczniecie żyć pełnią, że zaczniecie jakby tworzyć sobie jakieś nowe plany.
Ale z kartą właśnie przesłania, czyli kartą czekaj, mam też wrażenie, że tutaj radą dla Was jest przede wszystkim to, żeby zastanowić się nad opcjami, jakie macie w tym marcu, dlatego że mogą być różnego typu sytuacje, które będą tak naprawdę wymagać od Was jakiegoś wyboru. I teraz możecie mieć kilka tych wyborów i niekoniecznie ten pierwszy, który Wam przyjdzie na myśl, będzie tym najlepszym, więc dlatego jest ta karta czekania, że jeżeli dojdzie do jakiejś tutaj właśnie sytuacji, w których będziecie musieli troszeczkę dłużej się zastanowić nad tym, co wybrać, żebyście dali sobie chwilkę, żebyście jakby rozważyli inne również opcje i wybrali wtedy tą, która najbardziej wydaje Wam się najrozsądniejsza. Dlatego, że um, Królowa Buław, tak jak powiedziałam, jest to energia bardzo szybka, która wręcz po prostu nas wyrywa tak naprzód. My nie chcemy się zastanawiać, my po prostu od razu pach, pach, pach działamy, idziemy, robimy i się nie zastanawiamy. Natomiast możemy przeoczyć przez to jakieś tutaj dla nas fajne opcje, fajne możliwości. Więc to jest również e, rada po prostu dla Was, tak żeby troszeczkę też przysiąść się, zastanowić na spokojnie niektóre sytuacje, niektóre e, właśnie tutaj e, nad jakimiś wyborami się tutaj bardziej zastanowić. Ale też z kartą czekania mam wrażenie, że to jest mała rada dla Was, żeby też znajdywać czas na odpoczynek, żeby ta energia nie była dla Was aż tak bardzo zgubna, że zajmiecie się wszystkim dookoła, a zapomnicie tak naprawdę o samych sobie i zapomnicie o odpoczynku lub o jakichś zdrowych nawykach, czy zapomnicie o tym, co sobie postanowiliście. Więc tutaj przede wszystkim ta energia również um, przypomina nam o tym, żeby w tym całym natłoku, żeby w tej całej właśnie tej bardzo pozytywnej energii nie zapominać też o tym, że czasami potrzebujemy tego odpoczynku i naładowania baterii, naładowania tej energii. Bo energia czasami przecież e, zawsze się przecież kiedyś kończy, więc o tym pamiętajcie, żeby później pod miesiąc nie wyszło, że jesteście przemęczeni, że później już stracicie tą motywację, więc pamiętajcie o tym, żeby zawsze e, jakby ten czas na odpoczynek znaleźć, kiedy to możliwe, e, bo tutaj też z tą Królową Buław mam wrażenie, że wy będziecie chcieli robić coś nadprogramowo, więc nie bierzcie też za dużo na swoje barki. To może dotyczyć uczelni, to może dotyczyć pracy, to może dotyczy, dotyczyć relacji z innymi osobami. I są to sytuacje na przykład takie, w których um, macie do wykonania jakiś projekt i wy chcecie e, jakby jeszcze więcej zrobić, jeszcze więcej od siebie dać. Czy to w relacji dać e, z siebie sto dwadzieścia procent, sto pięćdziesiąt procent zamiast tych stu procent, e, czy tak samo w pracy, czy właśnie w uczelni, e, czy w szkole będziecie się zgłaszać do dodatkowych rzeczy. Nie bierzcie na swoje barki też za dużo, bierzcie wszystko pod swoje możliwości. W marcu owszem, będziecie mieć bardzo dużo siły do tworzenia, do robienia, ale też, żeby to Was nie zgubiło, pamiętajcie, zachowajcie umiar.
I jeszcze jedną kartą dla Was na marzec jest karta um, kluczy, klucz, kluczy na bryloku. I te klucze często właśnie mówią o różnych opcjach, o różnych wyborach, o możliwościach, o podejmowaniu właśnie decyzji. Więc tutaj u Was na marzec szykują się również jakieś ważne decyzje, jakieś wybory, jakieś też może bardzo fajne okazje do rozwoju. Ale to też jest sytuacja, w której ktoś może w Waszym życiu się pojawić, jeżeli jesteście samotni i może Was tutaj połączyć jakaś przygoda. Nie mówię oczywiście tutaj e, jakaś stała relacja tutaj, um, nie w tym sensie, bardziej właśnie jakaś nowa znajomość, to może być przyjacielska znajomość, zwykły znajomy, koleżanka, poznanie kogoś e, właśnie w tym natłoku Waszych jakby działań, e, kto jeszcze doda Wam więcej tej energii. Więc tutaj możecie poznać w marcu kogoś bardzo ciekawego. E, I co? I tak, i to całe czytanie dla Was na marzec. E, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy czytanie z Wami rezonuje. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze na ten miesiąc, chociaż do tego miesiąca jeszcze troszeczkę zostało czasu, ale mimo to już teraz życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze i do zobaczenia w kolejnych filmach i przechodzę już do grupy numer dwa. I witam wszystkie osoby, które wybrały zielone piórko. I tak, dla Was zaczynamy, jest przesłanie Fale Powodzenia. Obmywają Cię teraz obfitość i pasjonujące nowe możliwości oraz e, karta Tarota, energia, karta dziewięciu mieczy. U Was, słuchajcie, zdecydowanie e, jakby karta dziewięciu mieczy jest energią, która mówi bardzo mi często o nieprzespanych nocach, o sytuacji, w których bardzo się czymś zamartwiamy, nie wiemy, jak coś rozwiązać, czasami też odkładamy podjęcie pewnych decyzji na później, e, zrobienie pewnych rzeczy na później, czy również pracę odkładamy na później. E, Zazwyczaj karta dziewięciu mieczy jest przedstawiona w tarocie właśnie jak taki um, że leżący człowiek po prostu na łóżku, który łapie się za głowę i w tle jest dziewięć mieczy. Więc to jest sytuacja, w której Wy możecie czasami się właśnie znajdować. Dla niektórych z Was to może być sytuacja, w której macie problemy z zaśnięciem, macie problemy ze snem i tutaj dla Was jakby odpowiedzią jest, że żeby sobie z tym poradzić, jest najpierw uporządkowanie tego, co robicie w ciągu dnia. Bo tutaj jakieś właśnie rzeczy, które robicie w ciągu dnia, czy to praca, czy kontakt z kimś, czy jakaś relacja, która nie daje Wam spokoju, ona przenosi się na Wasze kłopoty ze snem, ale również właśnie karta dziewięciu mieczy. Pod spodem w talii był As mieczy. Dla mnie to jest jasna wskazówka i zresztą z falą powodzenia, że w marcu przede wszystkim skupcie się na tym, jak rozwiązać swoje problemy w życiu, jak rozwiązać sytuacje, które gdzieś nie dają Wam spokoju. Przede wszystkim szukać tych rozwiązań, dlatego że macie bardzo dużą szansę na rozwiązanie ich i też na falę powodzenia. To może być sytuacja bardzo prosta, w której na przykład w pracy mm, dostajecie jakieś zadanie i boicie się, że sobie z nim nie poradzicie. To może być sytuacja związana z drugą osobą, yy, gdzie na przykład nie wierzycie w siebie i gdzieś tam wasza pewność siebie spada i nie, nie wiecie po prostu, czy, um, czy ta osoba ma szczere intencje wobec was, wobec was, czy jesteście w typie tej osoby, czy może w związku yy, tutaj się martwicie o coś. Tu wy po prostu jesteście w energii zamartwiania w marcu i to jest energia, którą trzeba zmienić, nad którą trzeba pracować. Więc przede wszystkim, jeżeli będą sytuacje, jeżeli będą jakieś właśnie tutaj momenty, w których wy nie będziecie wiedzieli, jak sobie poradzić, yy, lub będziecie coś odkładać na później, absolutnie tego nie róbcie. Gdy tylko pojawi się tak tutaj coś związanego, że nie wiecie, jak coś zrobić, rozwiązać, mimo to przysiądźcie nad tym i zastanówcie się, jak znaleźć tego rozwiązanie. Mam też wrażenie, że przy, u swojego boku ktoś bliski Wam będzie pomagać. Więc tutaj będziecie mieć wsparcie. Pamiętajcie o tym, że nie jesteście sami i nie bójcie się prosić o pomoc, jeżeli sobie z czymś nie radzicie. Jeżeli już teraz w styczniu, w styczniu, przepraszam, w lutym macie jakieś kłopoty, czy to finansowe, czy w związku, czy w pracy, czekajcie, sobie przesunę, żeby karty nie spalić, to po prostu to jest jasny znak, że w lutym, że w marcu, przepraszam, w końcu wychodzicie z tej energii, w końcu znajdujecie rozwiązanie swoich problemów. Do tego, że pod spodem, słuchajcie, w tarocie talii był as mieczów, to, as mieczy, przepraszam, to jest znalezienie rozwiązania, to jest wzięcie sprawy w swoje ręce i w końcu zakończenie czegoś, co nam nie dawało spokoju. Więc również niektórzy z Was właśnie w marcu mogą wyleczyć się z bezsenności. Być może nauczycie się lepiej panować nad stresem. Być może bardziej zrozumiecie siebie, jak Wy działacie, jak, co Wasze ciało potrzebuje, tak, na tamten moment. Więc to jest energia, która mówi przede wszystkim o tym, że jeżeli coś się dzieje teraz, jeżeli coś będzie się dziać, nie będziecie wiedzieli, co zrobić, absolutnie nie pozostajcie, nie pozostawajcie w energii bezczynności, tylko po prostu odważcie się i coś róbcie, szukajcie tych rozwiązań, postarajcie się właśnie otworzyć troszeczkę głowę, otworzyć się na pomysły, dlatego że macie bardzo dużą szansę powodzenia i obmywają cię teraz obfitość i pasjonujące nowe możliwości.
To zdecydowanie jest właśnie karta, która mówi mi o tym, że możecie znaleźć nowe rozwiązania do starych problemów, bo bardzo łatwo sobie poradzić z problemami, które um, gdzieś tam Was trzymają, ale też przede wszystkim to jest polepszenie sytuacji w pracy, więc te dziewięć mieczy to może być sytuacja, w której teraz nie jesteście zadowoleni ze swojej sfery materialnej, um, z sytuacji w pracy i po prostu w marcu to się zmienia. Wy idziecie w lepszym kierunku i małymi kroczkami wychodzicie i na koniec miesiąca jesteście zadowoleni ze swojej sytuacji, bo po prostu nie dość, że znajdziecie jakieś rozwiązania, to jeszcze wasza sytuacja materialna, finansowa może jak najbardziej się poprawić. I macie jeszcze jedną kartę i to jest karta Lubię Cię. I to jest tak, ktoś Ciebie lubi, romans właśnie powoli rozkwita, to jest też taki właśnie pójście na randkę, bardzo pozytywny czas, więc to jest też jakby karta, która mówi bardziej o kontaktach z innymi ludźmi, że możecie właśnie liczyć na wsparcie kogoś. To też może być sytuacja, w której ktoś bliski Was po prostu zabierze na jakieś spotkanie, będzie chciał Wam pomóc, będzie chciał Wam poprawić humor, będzie chciał Was troszeczkę rozweselić. To jest sytuacja, w której możecie liczyć na drugiego człowieka, a osoby samotne mogą poznać kogoś i po prostu spędzić miło czas, czy wyjść na randkę, czy po prostu fajnie porozmawiać. I to też jakby e, pozwoli Wam wyjść z tego stanu nic nie robienia, tak? Czyli również dla Was radą jest to, żeby otworzyć się na ludzi, nie unikać ludzi, jeżeli macie jakieś tam problemy, tylko szukać rozwiązań i też e, prosić o pomoc, jeżeli sobie z czymś nie potraficie e, poradzić. I tak, i to było całe czytanie dla Was na marzec. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy, te, czy czytanie z Wami rezonuje. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmów i wspaniałego miesiąca. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały pomarańczowe piórko, czyli grupa numer trzy. I dla Was mamy, słuchajcie, jako pierwsze przesłanie, jest to karta umocnienie. Jesteś silniejszy niż Ci się wydaje, to dla Ciebie bezpieczne, aby być silnym. Oraz macie energię maga. Ok. I teraz tak, dla Was ogólnie energia na marzec jest taka, że e, uwierzcie w siebie, uwierzcie w swoje siły, dlatego że e, wszystko, co sobie zaplanujecie, tak naprawdę ma bardzo dużą szansę powodzenia, bardzo dużą szansę spełnienia. Karta maga jest kartą przede wszystkim sukcesu, ale takiego sukcesu, na który sam sobie, sami sobie zapracowaliśmy. To też jest jakby zwiększona pewność siebie, zwiększona motywacja w swoje siły, Więc mam też wrażenie, że Wy jakby z tą kartą umocnienia w marcu będziecie pracować właśnie nad rozwojem osobistym, być może nad rozwojem duchowym, być może bardziej skupicie się na tym, co jest wewnątrz Was, co tak naprawdę pragniecie, co chcecie zmanifestować w swoim życiu, w jakim kierunku chcecie iść, ale też właśnie w marcu bardzo skupicie się na miłości własnej, na wierze w własne możliwości. Przede wszystkim tutaj u Was bardziej widzę skupienie na samym sobie. Karta Maga też właśnie mówi często um, o manifestacjach, tak? Więc tutaj, jeżeli skupiacie się na manifestacji, na pozytywnych afirmacjach, chcecie coś do swojego życia przyciągnąć, w marcu jest bardzo dobry czas właśnie o to, żeby zadbać o siebie i umocnić wiarę w siebie, dlatego że tak jak mówi ta karta, jesteś silniejszy niż ci się wydaje, to dla ciebie bezpieczne, aby być silnym. Powinniście w marcu uwierzyć w swoje możliwości, uwierzyć, że tak naprawdę macie los w swoich rękach i możecie zrobić wszystko, co tylko chcecie, co tylko zaplanujecie. Niektórzy z Was być może w, ogólnie starają się do swojego życia przyciągnąć prawdziwą miłość. Być może chcecie przyciągnąć kogoś do związku romantycznego. Tutaj właśnie ze znakiem nieskończoności widzę, że niektórzy z Was mogą właśnie czekać na bratnią duszę, na coś prawdziwego, ale też właśnie ta małpka trzyma w łapce jakby różdżkę, tak, jakby jakiś zwój. Wy macie wszystko, co trzeba w sobie, tylko musicie to odnaleźć. W marcu absolutnie nie róbcie czegoś takiego, że się poddajecie, że mówicie, że mam dość, nie robię, jeżeli, że to nie jest dla mnie, że przestajecie wierzyć w siebie, dlatego że tutaj właśnie marzec jest miesiącem, w którym powinniście popracować troszeczkę właśnie nad tą wiarą w siebie i nieważne, czego się to dotyczy, uda Wam się wszystko zrobić i wyjdziecie ze wszystkiego, w czym nie chcecie już być. Tak, bo Wy tutaj macie bardzo dużą siłę w sobie przede wszystkim. To jest przede wszystkim, słuchajcie, też energia maga, żeby się nie bać, żeby próbować nowych rzeczy. Więc jeżeli o czymś marzycie od dłuższego czasu, po prostu jeżeli tak Wam dyktuje serce, to zróbcie. To mogą być okazje też, również czy, czy propozycje spotkań od kogoś, czy po prostu jakieś zwykłe propozycje, czy to w pracy, czy na uczelni, czy w szkole, czy od znajomego, znajomej. I Wy po prostu będziecie się zastanawiać, czy to jest dla Was, czy, czy skorzystać z tego. Absolutnie nie zamykajcie się na ludzi, to jest rada dla Was i przede wszystkim, tak jak powiedziałam, skupcie się na sobie, na tym, co Wy chcecie i idźcie w tym kierunku, bo w marcu jest super energia właśnie do tego, żeby spełniać swoje marzenia, iść w tym kierunku, którym się chce, osiągać swoje cele, manifestować w życiu to, co chcecie i przede wszystkim Wy tutaj bierzecie los w swoje ręce. Więc jeżeli Wy w marcu będzie jakaś sytuacja, Wy powiecie, no nie, to nie jest dla mnie, poddaję się, nie robię, no to w takiej energii zostaniecie. Natomiast jeżeli um, spróbujecie inaczej do tego podejść, że dam radę, skoro tak, um, skoro tego chcę, skoro chcę iść w tym kierunku, dam radę, poradzę sobie, wierzę w siebie, motywujcie się również do działania i bądźcie dla siebie jak największym wsparciem. Bo tutaj wiele może udać Wam się właśnie osiągnąć, bo karta Maga właśnie o tym mówi, że Wy całą moc macie w sobie, więc w marcu skupcie się na tym, co chcecie, a nie na tym, czego nie chcecie. I nie skupiajcie się na tym, że nie wyjdzie mi, nie potrafię, to nie jest dla mnie, będę sama już zawsze, albo zawsze trafiam na takich ludzi i takich. Skupcie się na tym, co chcecie i powiedzcie, trafiam na ludzi pozytywnych, trafiam na ludzi kochających, trafiam na ludzi uczciwych, tak? Albo otaczam się takimi ludźmi, dam radę, jestem silna, poradzę sobie. Tego typu właśnie afirmacje również stosujcie i to Wam bardzo również powinno pomóc. Oj, przepraszam. I macie, słuchajcie, jeszcze jedną kartę. Jest to karta bratnich dusz. Więc y, mam wrażenie, że ta miłość własna, jeżeli jeszcze jesteście singlami, ta miłość własna i również myśli, które macie w swojej głowie, są bardzo istotne, żeby właśnie poznać swoją bratnią duszę, prawdziwą miłość. Bo wy myślami swoimi, swoimi negatywnymi możecie oddalać to poznanie, czy oddalać od siebie jakieś pozytywne sytuacje, wydarzenia, bo myślicie w sposób negatywny, tak? I oczekujecie jakichś negatywnych rzeczy. To musicie zmienić, jeżeli właśnie chcecie osiągnąć to, co pragniecie. Więc tutaj dla niektórych z Was to jest właśnie sytuacja, gdzie do poznania tej swojej prawdziwej miłości musicie zmienić swoje nastawienie i zacząć wierzyć w siebie. Oczywiście to nie stanie się w, na przestrzeni jednego miesiąca, tak? Że zaczniecie w pełni wierzyć w siebie, tak? Korzystać z manifestacji, z afirmacji, ale powolutku, małymi kroczkami, wprowadzając coś do swojego życia, jakieś właśnie zdrowe takie nawyki, zdrowe takie działania, później będzie Wam to przychodzić o wiele łatwiej i tym samym wiele w życiu zrobicie dobrego, osiągniecie dobrego, bo sami sobie to do swojego życia przyciągniecie, to co pozytywne. To jest też również karta partnerstwa. Jeżeli jesteście w związkach, to jest czas, kiedy tak naprawdę możecie liczyć na swojego partnera i będzie Was bardzo mocno wspierać w Waszych działaniach. Jeżeli mieliście jakieś sprzeczki, jakieś kłótni, to również w kontaktach międzyludzkich to jest pogodzenie się, to jest właśnie załagodzenie sytuacji. Wy jakby wychodzicie też z inicjatywą do drugiej osoby, więc również to od Was wychodzi. I tak, to było całe czytanie, jakie dla Was mam. Mam nadzieję, że czytanie z Wami rezonuje. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście komentarz. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam przepięknego marca, wszystkiego dobrego i przechodzę już do grupy numer cztery. I witam wszystkie osoby, które wybrały białe piórko. I dla Was jest karta Sprawdź dostępne możliwości. Czas przyjrzeć się innym możliwościom. To dobry czas, aby dokonać zmian. Oraz macie energię cesarza.
Na marzec. Więc tak, Wy jesteście w marcu w bardzo takiej ciepłej, rodzinnej atmosferze, w bardzo takiej fajnej, ciepłej energii, gdzie wszystko jest spokojnie, gdzie jest harmonia, gdzie jest stabilność, gdzie tak naprawdę nie macie o co się martwić. Jeżeli martwicie się o sytuację materialną w marcu, na spokojnie, tutaj nie ma żadnych problemów, nie ma żadnych jakichś negatywnych niespodzianek. Wy nad wszystkim macie kontrolę i tą kontrolę w marcu trzymacie. Karta cesarza mówi o tym, że nawet jeżeli w marcu coś będzie się dziać, bardzo szybko sobie ze wszystkim poradzicie, bardzo szybko tak naprawdę rozwiążecie wszystkie sprawy, które macie. To też jest jakby bardzo szybkie wywiązywanie się ze swoich obowiązków. Dla niektórych z Was przyszło mi tutaj, że jakieś urzędowe, ważne papiery mogą do Was przyjść. Jeżeli ktoś z Was czeka na jakąś decyzję z urzędu, to tutaj coś właśnie takiego może przyjść. Ale przede wszystkim to jest właśnie karta takiego spokoju, ładu, harmonii, stabilności. Wszystko jest na dobrej drodze, wszystko jest wspaniale i tak naprawdę w tej energii możecie iść i sięgać po jeszcze więcej, bo wszystko już jest na spokojnie, macie solidne fundamenty, wszystko dobrze się układa i teraz możecie właśnie się rozejrzeć za czymś nowym. Jeżeli jesteście singlami, w marcu jakby możecie poczuć bardzo mocno, że jesteście już gotowi na stworzenie stałego związku i być może to jest czas, żeby właśnie zacząć randkować, być może wychodzić do ludzi, być może poznawać nowych ludzi, być może dłuższego czasu to odwlekaliście w czasie, bo byliście zajęci innymi rzeczami, może pracowaliście nad pewnością siebie, być może pracowaliście bardzo dużo w swojej pracy, może skupialiście się po prostu na innych tutaj sferach, a w końcu w marcu być może chcecie coś zmienić, chcecie na przykład kogoś już poznać, poczujecie taką gotowość do zmian, bo z tą kartą czuję, że Wy jesteście gotowi na pewne zmiany. To może być też sytuacja, w której chcecie na przykład, myśleliście od dłuższego czasu nad zakupem czegoś nowego, może zakupie auta, być może wykupieniu jakiejś wycieczki, być może o zakupie mieszkania, czy pójściu gdzieś, tak? Nad czymś bardzo mocno myśleliście i w marcu w końcu decydujecie się, że to jest dobry czas, żeby się za tym rozejrzeć, żeby coś tutaj zrobić, żeby iść dalej i jakby spełnić jakieś tam swoje pragnienia. I ta karta przede wszystkim właśnie mówi o różnego typu zmianach. Jeżeli chodzi o kontakty z innymi ludźmi, macie kartę randki, kartę właśnie spotkań i tutaj macie spotykanie nowych ludzi, nowych ciekawych ludzi. To jest sytuacja również, jeżeli chcecie rozwinąć swój biznes lub może chcecie zmienić pracę, być może będziecie roz-, rozglądać się właśnie nad nowymi możliwościami i dzięki temu możecie poznać nowych, ciekawych ludzi, którzy będą chcieli Wam pomóc Więc również w marcu możecie czekać na to, liczyć na to, że właśnie będziecie spotykać bardzo pozytywnych ludzi, bardzo pomocnych ludzi, więc tutaj nie macie o co się martwić. Ale to też jest właśnie również planowanie randki, wychodzenie na randki, angażowanie się w coś. Być może od dłuższego czasu skupialiście się na innych sferach, a jesteście w stałych związkach, czy może małżeństwa, małżeństwie i po prostu w marcu y, zechcecie, tak, wykażecie, wykażecie się inicjatywą, że chcecie wyjść na randkę z tym swoim partnerem, chcecie jakby tutaj popracować nad tym związkiem, bo na przykład wcześniej nie mieliście na to czasu. To jest zrobienie coś, co dyktuje Wam serce, co od dłuższego chcie- czasu chcieliście zrobić, nad czym się bardzo mocno zastanawialiście i w końcu w marcu jest na to dobry czas, właśnie dobry, dobry moment. Być może nie mieliście na coś pieniędzy, być może odkładaliście coś w czasie, bo nie byliście pewni na przykład jakiegoś grafiku. W marcu w końcu dostajecie jakieś odpowiedzi. Wasza sytuacja finansowa może być na tyle stabilna, że będziecie mogli sobie na coś tutaj pozwolić. Więc u Was energia w marcu jest taka mm, bardzo właśnie harmonijna, że wszystko u Was jest uporządkowane, wszystko jest dobrze, radzicie sobie tak naprawdę ze wszystkim i tutaj Wasze serce może ciągnąć do czegoś nowego, do podjęcia nowych decyzji, być może do um, poznawania nowych osób, być może do poszerzania czegoś, do rozwijania się, być może zapiszecie się na jakieś nowe kursy. No i dodatkowo Wasze kontakty z innymi ludźmi to są również spotkania, pozytywne rozmowy, fajnie spędzony czas, pozytywni ludzie na Waszej drodze. Więc ja Wam życzę wspaniałego marca, wszystkiego co najpiękniejsze. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy czytanie z Wami rezonuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa.